Słuchajcie, ostatnio mniej nagrywam, bo po prostu pochłania mnie nasze codzienne życie. Zobaczcie, jaki zachód słońca, tak myślałam, że na szybko wam to pokażę. Ja i Miss Fryzur. Moja dziewczyna wspaniała. Chodź tutaj, moja dziewczyna. Chodź tutaj, pokażę. Zajada sianko. Dziewczyny już chciały dzisiaj wcześniej do chaty, tak? Tutaj moja najlepsza przyjaciółka na świecie. Na świecie, na świecie. Właśnie dostały siano w boksach i no i takie co jadzio. Patrzcie, jakie to ja mam tu życie. Taki zachód słońca. I po prostu zastanowić się, że mogłabym pomyśleć, że kiedyś mieszkałam i miałam zachody słońca z Ochoty. Z Ursynowa. Tu mój Larson, który łyka. No ale taki jej urok. Nie ma ideałów. No i moja dziewczyna. A jeszcze najlepsze moje aniołki Charliego. Chodź, aniołku. Chodź, taki aniołek. Chodź tutaj. No chodź tutaj. Grażynka. Tik, tik, tik. Cześć. To jest taka